<laughs> Ty dostałeś w locie?
Tak.
<laughs> Jebany skaw. Kurwa, ja nie powinienem iść pierwszy, jak ja mam gazelę na zero ubraną. <laughs>
Nie wiem czemu ty... Czemu... Spadłem.
Ale ma.
Co ty kurwa? Kiegu, ten kill, tak trochę, debil jebany, nie wiem. <laughs>
O. Już giereczka.
Dobra, zapierdalam.
Magiczne drzewo i gówno.
No nie no. Dobra, biorę medy.
Umpa znalazłem, o chuj chodzi.
Ej.
A few moments later.
Ja pier...
Ej, ktoś jest, cio, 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 cio. Czekaj, ja umpa wezmę, cio, cio, cio. Zabi... Panie dostał! Na konstrakcie! Rozumiesz?
Okej, rozumiem.
Wziąłem tego umpa ze Stasza i mu zajebałem banie. <laughs> Okej, już jest w środku. Gdzie ty jesteś?
Ja jestem na kotach, on w redzie. Kurde, myślałem, że to ty, zabiłbym go.
Okej. Nie, jak byłem za tobą.
Ja jestem na kotach. Dwóch w redzie.
Mogę do niego strzelać w redzie.
Rzuć najda.
Zajebałem go.
Wydaje mi się, że jeden był. Podejdziemy.
Podbiegam.
Jest jeszcze coś.
Ja jestem pod...
Jest w środku, jest w środku.
Okej.
Nie, on jest w środku.
Dobra, rzucę najda.
W środku jest.
Rzucam najda do środka. Możesz zraszować. Co ja?
Plecy jeszcze coś.
Ja tu, ja tu, ja tu wchodzę. Zabiłem go. Kurwa. Dobra, nie zabijaj mi Szturona, błagam, bo kurwa...
Rozwalaj, rozwalaj go szybko, ja się tu chowam za skałą. Kampię się, żeby nikt mi tu nie poszedł z prawej.
Ej, graczy mamy, dwóch graczy mamy z tyłu, za plecami. Pomóż, pomóż, pomóż. Za plecami, za plecami, tak jak przyszliśmy. Tak jak przyszliśmy. Tam masz bossów, uważaj. Wyjmij tą, no, wyjmij. Strzelaj do nich.
Nie zdążyłem nawet. Dobra, ja kończę.
Spoko.
Kurde, z broń mi się zacięła.
Nie wiem.
Przeładowuję. Oh my god, mam zero wszędzie.
Wiem go? Przesuw się.
Mam zero wszędzie.
Przesuw się.
I znowu ten sam resp, kurwa, i chłop mi znowu banie zajebie. No, nie wytrzymam. A teraz mam pistolet, kurwa, to jest jakiś lucky charm. Dobranoc. Nieźle.
O kurwa, jak mnie zbudziło.
A, kurwa, pięćset I Q to było, nie? Ja pierdolę. N czterdzieści.
Aha.
Co to jest za mo? Tu jest chłop, ej.
Wiem. Oj, dostałem od razu heada. Jeszcze żyję.
Zajebałem mu, zajebałem mu, spokojnie.
Dobra, dobra, czekaj, mam takiego lowa.
Idzie drugi.
Man, don't push me, no. Mogę jego broń?
Co?
Gówno miał. Bietuję. Nie pikuj.
On nam tu rzuci granat.
Dostał serię w ryj, przeżył.
Zabiłem go.
Cholera, dlatego nie gram.
Zabiłem, kurwa, kolejnego, czwartego. Jeszcze czwarty wyszedł z kuchni. Wziąć gazelkę jedną sobie? Czy, czy ją weźmiesz jakoś spakujesz?
O, kolejne się respią, kurwy jebane. Weź ten, spakuj tą gizelkę. Gizelki szkoda, piątki. W sumie ta gazela więcej warta niż ta zawartość rzeczy, co mam kurwa w tym, tym gównie.
Ja pierdolę. No co, czemu sobie nie weźmiesz?
Biorę ją. A resztę powrzucam sobie tak o.
A jak masz coś, coś, coś cennego, to... Ja pierdolę, zawał. Literalny zawał. Kurwo jebana leżeć. <laughs> Ja mam dwadzieścia minut do zrobienia misji, wiesz, więc kurwa robię speedruna totalnego.
Ogarnę pod Rób, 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 spokojnie.
<laughs>
Tak jak mówię, ja sobie najpierw ogarnę ten. E, te junki sobie ogarnę, scap case'a sobie ogarnę i tak dalej.
Spoko. Tenku, weź sobie na live'a, bo się zanulowało.
No, czekaj.
Sumilio.
What the fuck was that?